Cześć, ja jestem Venni, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj przedstawię 10 rzeczy, o których naprawdę warto wiedzieć, grając w Pokemon Go. Zaczynajmy. Po pierwsze, łap wszystko, ale to wszystko, co spotkasz na swojej drodze. Nawet jakbyś miał tych Pokemonów 10, 20, 100 i tak go złap. Dzięki temu otrzymasz exp, a co za tym idzie level, a im masz większy level, tym znajdujesz Pokemony z większą ilością punktów CP. Po drugie, łapiąc Pokemony, używaj rotacji, czyli zanim rzucisz Pokebolem, pokręć nim kilka razy w koło, aż pojawią się gwiazdki. Dzięki temu otrzymasz więcej doświadczenia. Po trzecie, jeżeli masz tyle Pokemonów, że już sam nie możesz się w nich połapać, możesz w prosty sposób je odesłać. Wystarczy, że klikniesz na danego Pokemona, zjedziesz na sam dół i naciśniesz przycisk Transfer. Po czwarte, odwiedzając Pokestopy, pamiętaj, że każdy z nich odnawia się co 15 minut. Po piąte, jeżeli widzisz latające liście, znaczy, że w pobliżu czai się Pokemon. Często jest tak, że łapiąc Pokemony, nagle zwieśnie nam się gra. Odczekaj 30-45 sekund i dopiero ją zrestartuj. Jest naprawdę duża szansa, że Pokemon będzie złapany. Po siódme, staraj się podbić jak najwięcej gymów. Pamiętaj, że z każdego podbitego przez ciebie gyma, z tym, że nie może być ich więcej niż 10, co 21 godzin możesz otrzymać 10 Pokecoinów. Kolejna rzecz to to, aby pamiętać o wykluwaniu jajek. Mamy trzy rodzaje jajek: 2-kilometrowe, 5-kilometrowe i 10-kilometrowe. Aby je wykluć, trzeba włożyć do inkubatora i przejść dany odcinek. Na zamieszczonym obrazku przedstawione są Pokemony, jakie mogą się wykluć z poszczególnych jajek. Po dziewiąte, power upuj te Pokemony, do których masz najwięcej cukierków. I rzecz ostatnia. Grając w Pokemon Go, zawsze pamiętaj, aby patrzeć pod nogi. To wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Trzymajcie się. Na razie.
To właśnie odwaga nam doda sił. Trenuj ze mną.